Dzisiejsza szkoła nie jest szkołą, którą pamiętamy z lat naszej młodości. Świat się zmienia. Zmieniamy się my, nasze dzieci, sposób wychowania i kształcenia. Większą wagę przekładamy do naszych indywidualnych potrzeb, pielęgnowania i rozwijania tego, co w nas najlepsze. Ma nam w tym pomagać model edukacji włączającej.
A gdyby nie było tu edukacji włączającej, ja już nie pracowałbym w edukacji. Bo jeżeli widzę po dwudziestu latach e, z edukacją włączającą, można e, spowodować, że zbierze się zespół ludzi, bo wszędzie najważniejszy jest człowiek. Rozbudować w ludziach poczucie empatii i potrzeby bycia z innym człowiekiem, to wtedy ma sens. To, to jest edukacja.
Na początku tej naszej drogi, ponieważ sami czuliśmy, my ludzie pracujący w szkole, e, niezwykłą satysfakcję z, z efektów tej pracy, z tego, jak bardzo zdrowi rówieśnicy korzystają na tym, jak bardzo te nasze dzieciaki z niepełnosprawnością rozwijają się harmonijnie. Chcieliśmy bardzo um, mówić o tym, rozszerzać um, ideę edukacji włączającej, a później po prostu drogą um, rozpowszechniania zaczęły trafiać do nas dzieci, wszystkie dzieci.
Edukacja włączająca to edukacja nastawiona na potrzeby i możliwości uczniów, ucząca zachowań empatycznych, włączających całe środowisko i wiele instytucji.
Nasza szkoła była uczestnikiem międzynarodowego projektu unijnego, który nazywa się właśnie Raising Achievements for All Learners in Inclusive Education, co znaczy wzrost osiągnięć wszystkich uczniów w edukacji włączającej.
Mieliśmy warsztaty, uczyliśmy się nawzajem, pokazywaliśmy, co to znaczy nie widzieć, nie słyszeć, co to znaczy pokonywać najróżniejsze trudności.
Często pytano nas, jak długo trzeba się do tego przygotowywać. Zawsze odpowiadaliśmy, słuchajcie, jeśli jesteście już tylko do tego przekonani, to jesteście przygotowani na sto procent. Wszystko inne to jest tak jak w życiu. Po prostu reagujemy na problemy, które nas spotykają. Oczywiście teraz jest łatwiej, jest mnóstwo szkoleń, jest um, prawo oświatowe dostosowane do edukacji włączającej.
Tutaj syn został przyjęty z otwartymi rękami. Nie było problemów zarówno z materiałami, jak i z atmosferą. Wśród nowych dzieci poczuł się zaakceptowany. Ogromną rolą też był asystent, który delikatnie wprowadzał go w nową klasę i kiedy syn radził sobie w niej samodzielnie, pozostawiał go z dziećmi samego, natomiast kiedy potrzebował on jakiegoś wsparcia, to mu je dawał.
W szkole w Łajskach pracuję jako głównie nauczyciel wspierający ucznia z niepełnosprawnością. Jestem również wychowawcą tej oto tutaj klasy.
Edukacja włączająca to nowa jakość, która ma służyć nie tylko wybranym dzieciom, na przykład z niepełnosprawnościami, ale każdemu.
Bardzo ważne jest bezpieczeństwo to psychiczne. Uczeń musi wiedzieć, że ma czas na to, żeby się poprawić, ma czas na to, żeby odpowiedzieć w odpowiednim momencie, kiedy trzeba, ma czas, żeby uczciwie powiedzieć, że on dzisiaj to nie jest w stanie odpowiedzieć, że, że to, co dostanie, w klasie czy do domu nie przerośnie go intelektualnie. Musimy znać swoich uczniów. My nie mamy na korytarzach pięknych dekoracji. Chociażby dlatego, że autyści nie mogą przebywać w pomieszczeniach, w których jest za dużo kolorów, bo się źle z tym czują.
Wszyscy razem szkoliliśmy się, wszyscy razem zdobywaliśmy tę wiedzę, bo na początku tak naprawdę nikt z nas nie był do tej roli przygotowanym. Mój starszy syn Jeremiasz jest, oprócz tego, że ma autyzm, ma niesamowity talent, ale nikt tego na początku nie wiedział. Po czym okazało się, że właśnie w szkole, właśnie w pracy ze zdrowymi rówieśnikami on miał szansę pokazać swój talent.
Każdy nauczyciel jest zobowiązany realizować podstawę programową. To jest wzorzec. E, każdy ma swój program na dany rok dla danej klasy, ale wprowadzamy ten program różnorodnie. Czyli podręcznik jest takim wzorcem, takim, e, bym powiedziała, kręgosłupem, natomiast korzystamy tak z kart pracy, z prawdziwych gadżetów, czyli na przykład jeżeli uczymy zabawek, słownictwa z zabawkami, przynosimy zabawki. Jeżeli uczymy słownictwa związanego z jedzeniem, idziemy na stołówkę, czyli na żywo. Jeżeli uczymy słownictwa związanego z przyrodą, wychodzimy na dwór do ogrodu.
Tutaj edukacja włączająca y, również bazuje na muzyce. I ta muzyka łączy dzieci w ten sposób, y, że one od y, piątej klasy grają na instrumentach. Nie muszą chodzić do szkół muzycznych, żeby na nich grać. Tutaj szkoła je przygotowuje do tego, żeby one mogły wybrać sobie jakiś instrument, e, poczuć się w nim dobrze, a jeżeli się poczują, mogą zacząć grać w orkiestrze. Wspólnie e, mogą w niej grać zarówno dzieci zdrowe, jak i te z problemami. Każdy, kto tylko ma na to ochotę.
Edukacja włączająca to w pierwszym rzędzie zespół. Dobrze funkcjonujący zespół. A zespół to nie tylko są przedmiotowcy, ale zespół to są wszyscy nauczyciele, wszyscy specjaliści, wszyscy pracownicy szkoły, uczniowie i ich rodzice. To jest cały zespół.
Szkoła to nie budynek. Szkoła to ludzie. I tutaj w tym miejscu zebrało się grono fantastycznych ludzi. Przyjaźnimy się, naprawdę się przyjaźnimy i czują to nasi uczniowie, czują to nasze dzieci. I może dlatego tak chętnie przychodzą do szkoły i tak są bardzo otwarci. A to, że edukacja włączająca jest faktem, to dowodem na to jest dziewiętnaście lat naszej pracy i mnóstwo, mnóstwo zapytań z całej Polski, jak się przygotować do tego, żeby wprowadzać edukację włączającą. Wszystkim odpowiadamy, nie zastanawiajcie się, po prostu ją wprowadzajcie. A teraz zaproszę Państwa na lekcję muzyki, bo w naszej szkole sztuka jest przez naprawdę duże S. Zapraszam.
Edukacja włączająca zyskuje coraz więcej zwolenników. Liczymy, że już wkrótce stanie się standardem dla wspólnego dobra naszych dzieci.